Głośniki w tamtą stronę. Do tyłu! Do tyłu! Do tyłu! E, poczekajcie, momencik jeszcze, bo tutaj jest ta flaga biało-czerwona. Chodź, Marysiu, ja ci pomogę zejść. Jest mistrz Kurzeja, mistrz Kurzeja zorganizuje yy, ustawienie flagi.
Zapraszamy wszystkie kobiety tutaj naprzód, poniosą z Marysią dużą, piękną polską flagę. I przy, idzie pierwsza flaga, później Roman Dmowski, a później my idziemy czwórkami. Czwórkami albo piątkami, no ewentualnie. Żeby się kolumna wydłużyła na pięć kilometrów. <laughs> Wszystkie nasze kochane panie niosą jeszcze, jeszcze chwilka. O, pięknie. I panie będą szły przed tym samochodem.
Bus powolutku ruszamy, tempo marszowe. A jestem ciekawy, czy jest mój przyjaciel wspaniały Wojtek Olszański, który powinien być tu ze mną. Jest Wojtek! Wojtku! Ty to jak zwykle piękne dziewuchy wyrywasz! Gratuluję! Zobaczcie! On nawet nie słyszy, że ja o nim mówię! Jaszczura! Chodź do nas! Ma piękny kawaleryjski! Wiecie, co to jest? Proporzec? Może nie, to pełni rolę proporca. Bus wolniej, jedyneczka, ledwo, ledwo. Jeżeli nie dasz rady wolniej, będziemy musieli na sprzęgle. To jest lanca, za szybko, Szymek, musi być powolutku, marszowe tempo. Chodź, Wojtku, z tą lancą.
Dobra. Kochani, jak rusza marsz, to musimy przypominać, w jakiej intencji. Roman Dmowski, wyzwoliciel Polski! Roman Dmowski, wyzwoliciel Polski! Roman Dmowski, wyzwoliciel Polski!
Nie słyszymy jeszcze raz! Roman Dmowski, wyzwoliciel Polski! Roman Dmowski! Bus jedzie, tylko proszę trzymaj tempo marszowe. Czemu bus stoi? Tempo marszowe. Powolne tempo marszowe.